Tam stała synagoga. Opowieści o żydowskich Katowicach. Ślady obecności Żydów w Katowicach są dziś niemal zatarte. Ci, którzy 150 lat temu współtworzyli to miasto, są praktycznie nieobecni w lokalnej świadomości. Tu stała synagoga z mykwą. Tam mieszkał Ignac Grimfeld, zasłużony budowniczy miasta. Tam stał największy na Górnym Śląsku młyn parowy, a tuż obok fabryka mydła. W ramach projektu Tam stała synagoga. Opowieści o żydowskich Katowicach opracowaliśmy 15 opowieści o ludziach, miejscach, zdarzeniach, które przywołują żydowskie korzenie miasta. Każdą opowieść zilustrował jednym współczesnym zdjęciem fotograf Michał Jędrzejowski. Zdjęcia przedstawiają miejsca związane z opowiadanymi historiami. Powstała także mapa z audioprzewodnikiem, dostępna w aplikacji izi.TRAVEL. Wstęp. Katowice na przestrzeni wieków były terenem pogranicza politycznego, kulturowego, językowego i etnicznego, ze wszystkimi konsekwencjami tej sytuacji. Z dzisiejszej perspektywy, gdy narodowość polską deklaruje 90% mieszkańców, według Narodowego Spisu Powszechnego 2002, być może trudno w to uwierzyć. Mieszkała to społeczność śląska, niemiecka, polska, rosyjska, czeska, kulturowo bardzo zróżnicowana. Przeplatały się wyznania katolickie, protestanckie i mojżeszowe, a i one były wewnątrz zniuansowane i niejednorodne. Pierwszych Żydów przyciągnęła tu z pewnością perspektywa szybkiego rozwoju. To było miejsce, gdzie można było inwestować czy zaczynać życie na nowo. To było miasto nowej szansy. Znana jest też anegdota o tolerancji za sprawą niemieckiego dziennikarza Antona Oskara Klausmana, który opisał Katowice na początku XX wieku jako miasto, w którym w restauracji hotelu Wiener co sobotę spotykali się katowicki rabin, ewangelicki pastor i katolicki proboszcz, grając w karty i tytułując się Panie bracie na urzędzie. Być może to tylko przypowiastka, ale z pewnością uwodzi i chcielibyśmy w nią wierzyć. Pierwsza wzmianka o Żydzie mieszkającym w rejonie dzisiejszych Katowic pochodzi z 1702 roku i dotyczy karczmarza, który w Kuźnicy Boguckiej sprzedawał wódkę i płacił za to podatek. Koleje dalszego żydowskiego osadnictwa są skomplikowane i wiążą się ze zmieniającym się ówczesnym prawodawstwem czy wojnami śląskimi, które przetoczyły się przez te tereny w XVIII wieku. Powoli jednak Żydów przybywało, a w Prusach, do których Katowice należały w XIX wieku, stopniowo zrównywano ich prawa.
Mogli się już swobodnie osiedlać w pruskich miastach i prowadzić swoje interesy. Jednocześnie byli zobowiązani do przyjęcia niemieckich nazwisk i posługiwania się językiem niemieckim. Wzmożona migracja Żydów do Katowic w drugiej połowie XIX wieku była w dużej mierze zasługą doktora Richarda Holzego, który był jednym z założycieli miasta. Był pierwszym i długoletnim przewodniczącym Rady Miejskiej Katowic od 1866 roku aż do śmierci w 1891 roku. Udało mu się unieważnić prawa z 1597 roku Privilegium de non tolerandis Judaeis, z łacińskiego przywilej nieakceptowania Żydów, oraz dekret królewski z 1781 roku ograniczający osadnictwo żydowskich kupców i rzemieślników. Jednocześnie prawa te były nadal egzekwowane w innych miastach, w tym pobliskich Gliwicach czy Tarnowskich Górach na Górnym Śląsku. W 1865 roku, kiedy król Prus Wilhelm I Hohenzollern nadał Katowicom prawa miejskie, ludność żydowska stanowiła około 12% ogółu mieszkańców. Szybko zawiązała się katowicka gmina żydowska, powstała synagoga z mykwą, cmentarz, koszerne sklepy i lokalne biznesy. Żydzi stanowili aż połowę pierwszej Rady Miejskiej, 9 na 18 miejsc w magistracie, i wnosili najwięcej funduszy dla nowego miasta, zaś w pierwszych 30 latach uzyskali co najmniej 1/3 mandatów w magistracie, ciesząc się powszechnym szacunkiem i uznaniem. Żydowską społeczność reprezentowali wówczas głównie Żydzi zasymilowani do kultury niemieckiej, mówiący w języku niemieckim. Zgodnie z nurtem Haskali żyli według zasady być Żydem w domu, ale Europejczykiem na ulicy. Charakterystyczne było odejście od izolacjonizmu religijnego na rzecz otwartości językowej i obyczajowej. Katowiccy Żydzi kształcili się na prestiżowych niemieckich uniwersytetach, piastowali ważne urzędnicze stanowiska, reprezentowali szanowane profesje. Byli lekarzami, adwokatami, bankierami, budowali kamienice. Ponad połowa z nich była w okresie międzywojennym przedsiębiorcami zarządzającymi sporym majątkiem. Ich dzieci uczyły się w szkołach wielowyznaniowych, brały udział w uroczystościach katolickich, a nawet zdarzało się, że obchodziły w domach Boże Narodzenie lub spędzały je u swoich nieżydowskich przyjaciół, jak podaje dr Aleksandra Namysło. Z tego powodu Żydzi nie odznaczali się wyraźnie na tle mieszkańców miasta. Nie ubierali się po żydowsku, nie nosili pejsów i hałatów, nie rozwinął się tu także nurt muzyki klezmerskiej.
Punktem zwrotnym był rok 1922, kiedy Katowice znalazły się w granicach Polski. Wówczas około 80% ludności żydowskiej w związku z poczuciem przynależności narodowej wyemigrowało do Niemiec. Ale miasto wciąż dynamicznie się rozwijało i stwarzało nowe możliwości, także w ich miejsce szybko pojawili się Żydzi z dawnego zaboru rosyjskiego, będący pod względem religijności i obyczajowości znacznie bardziej ortodoksyjni od swoich żydowskich poprzedników. Wybuch II wojny światowej brutalnie przerwał to wielokulturowe współistnienie mieszkańców. Już w pierwszych miesiącach okupacji niemieckiej sytuacja Żydów uległa pogorszeniu. Musieli oni uciekać z miasta. Stopniowo dokonywano ich deportacji do Sosnowca, Będzina czy Dąbrowy Górniczej, gdzie utworzono getta, następnie od 1942 roku do miejsc zagłady, co właściwie położyło kres dziejom lokalnej społeczności żydowskiej. Żydzi byli w Katowicach rozwiniętą i prężnie działającą społecznością. Mieli swoje organizacje i stowarzyszenia, szkołę, przedszkole, kuchnię społeczną serwującą darmowe posiłki dla uboższych, lożę wolnomularską Concordia, towarzystwo gimnastyczne, własną gazetę, chór działający przy synagodze. Prowadzili tu pełnowymiarowe życie i byli częścią tego miasta, przyczyniając się do jego rozwoju. Wobec ogromu strat wojennych do dziś z tej kultury zachowało się niewiele. Widocznym i materialnym śladem obecności Żydów w tkance miasta pozostał właściwie tylko zabytkowy, nadgryziony zębem czasu cmentarz przy ulicy Kozielskiej. Warto o tym dziedzictwie rozmawiać, zadbać o jego materialne zachowanie, aby ten dawny świat nie odszedł zupełnie w niepamięć.